Ale paskudna trawa. Dobrze, rysunek gotowy. Przygotujcie mi koktajl. Dam radę. Zrobi się. Oczywiście, wnuczko. Zrobię ci nie tylko pyszny, ale i bardzo zdrowy koktajl. Najpierw potrzebuję troszkę szpinaku, a woda nie może się zmarnować. Teraz potrzebuję blendera. Eni, pomóż mi. Dziękuję. Szpinak należy załadować do blendera. Ale coś się nie mieści. Babciu, to proste. Dziękuję, Jill. Szpinak jest w blenderze. Eni, znowu będę potrzebować twojej pomocy. Trzeba go zmielić. Naciśnij na guzik, proszę. Musi zrobić się z niego jednolita masa. Gotowe, babciu. Dziękuję, moja droga. Pierwsza część za nami. Oczywiście to nie wszystko. Żeby nasz koktajl był smaczny, będziemy potrzebować czegoś jeszcze. Na przykład jogurtu. Jill, cukierki są dla ciebie. Dzięki, babciu. Jak to się otwiera? Oj, jaka ty jesteś nieostrożna. A ja kontynuuję. Jogurt pójdzie do szklanki. Następny będzie arbuz. Ale nie cały. Potrzebuję tylko jednego kawałka. Jill, reszta jest dla ciebie. Ojej! Kawałek arbuza trzeba pokroić na kawałki. Ojej, Jill, widzę, że arbuz bardzo ci posmakował. Cieszę się. Mam nadzieję, że Wiki też się spodoba. Plasterki arbuza należy włożyć do blendera. Widzisz, szefowo, już sama umiem obsługiwać ten sprzęt. Następnie sok z arbuza przelewamy do szklanki i całość dekorujemy. Myślę, że wyszło pięknie i apetycznie. A ja nie potrzebuję tych wszystkich owoców, z nich wychodzą zbyt banalne koktajle. Wymyślę coś fajniejszego. Oj, przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie. No dobrze, podstawą mojego koktajlu będą napoje gazowane. Wszyscy je uwielbiają. Najpierw trzeba je przelać do specjalnych kubków, aby się ochłodziły i nieco zgęstniały. Widzicie, jak fajnie to wygląda? I dopiero po tym można wlać napoje do dużej szklanki i ozdobić je żelkowymi wisienkami. Dodam parasolkę i słomkę, no i można podawać. Brawo, kochanie! Uwaga! A teraz patrzcie i zapisujcie, jak się robi prawdziwe smoothie. Bierzemy truskawki, wrzucamy je do blendera i zalewamy śmietanką.
Powstała mieszanka musi być dobrze zmielona. Następnie bierzemy fontannę i wylewamy powstałą masę truskawkową. To będzie zarówno pyszne, jak i spektakularne. Wiki, czas zdecydować, kto dzisiaj wygrał. Wow, to trudny wybór. Myślę, że zacznę od spróbowania koktajlu Jill. Żelki są przepyszne. Sam koktajl też jest całkiem niezły. Hmm, co mamy dalej? Niech będzie koktajl babci. Jest w nim arbuz. Uwielbiam arbuza. A teraz spróbujmy samego koktajlu. Fuj! Babciu, przepraszam, ale to jest okropne. Wow, prawdziwa fontanna. Nierealnie smaczna. Szefowa wygrywa. Hurra! Nie miałam co do tego wątpliwości. W drugiej rundzie zróbcie dla mnie gofry. Chcę coś przekąsić. Babciu, nie rozpraszaj się, czas robić gofry. Gofry? Z chęcią. Mąkę należy wsypać do głębokiej miski. Rozbijamy dwa jajka i dolewamy mleka. Oczywiście nie można zapomnieć o cukrze. Całą tę mieszaninę należy zamienić w jednorodną masę, aby uzyskać ciasto na gofry. Teraz muszę to wlać do specjalnej foremki, a raczej gofrownicy, no i poczekać. To takie skomplikowane. Mieszanie ciasta jest trudne. Po co mi trzepaczka, skoro mam funkcjonalny mikser? Dodam też troszkę nutelli, żeby było smaczniej. Super! Mieszanka jest gotowa. Teraz muszę ją wlać do gofrownicy. Tylko moja jest troszkę większa. Dzięki temu gofry będą ładniejsze. Niby dlaczego? Kogo obchodzi, jaki mają rozmiar? Liczy się smak. Moje gofry są gotowe. Muszę je tylko położyć na talerzyku, dodać masło i odrobinę syropu klonowego. Tylko spójrzcie, jak to apetycznie wygląda. Eni, a ty co zamierzasz zrobić? Zrobię coś bardziej skomplikowanego. Wrzucę seler i jajka do blendera. Następnie będę potrzebować mąki. Ważne jest, aby z nią nie przesadzić. Dodajemy nie za dużo. A teraz wszystko trzeba dobrze zmielić na jednolitą masę. I dopiero teraz można zacząć robić gofry. Wlewamy całą masę do gofrownicy i czekamy. Zrobią się w kilka sekund. Tadam! Wszystko gotowe. Gofra trzeba pokroić na kawałki i ozdobić świeżutką malinką i truskawką. To będzie nie tylko pyszne, ale i niesamowicie oryginalne. Tylko spójrzcie, przed wami prawdziwe kulinarne dzieło sztuki.
Ale fajnie! O, moje gofry też są gotowe. Chcę zrobić gofry w stylu street food. Dlatego muszę zwinąć je w rożkę i dodać do środka lody. Babciu, potrzymaj to. A ja wezmę kilka kulek moich ulubionych lodów Baskin Robbins. Ej, nawet nie zdążyłam spróbować. Kładziemy lody, a na wierzchu dodajemy bitą śmietanę. Ale to jeszcze nie koniec. Całość udekoruję kolorową posypką i dorzucę jeszcze kilka lizaków. Całość wykończę syropem truskawkowym. Wiki, czas próbować. Jakie to wszystko fajne! I piękne. Jill, twoje gofry spróbuję jako pierwsze. Ciekawe, co dla mnie przygotowałaś. Fajne lizaki. Nadzienie też jest pyszne. A teraz gofr. Niesamowity i bardzo nietypowy. A teraz mam zamiar spróbować klasycznego babcinego gofra. Też jest bardzo smaczny. Ojej! Szefowa jak zwykle mnie zaskakuje. Pierwszy raz coś takiego widzę. Ciekawe, jak to smakuje. Rybko, płyń prosto do mojej buzi. Ale dobre. A teraz zamierzam spróbować gofrów. O nie! Są z selera? Fu! Dobrze, tym razem wygrywa Jill. Hurra! Wygrałam! Dziękuję, siostrzyczko! A teraz chcę burgera. Możecie mnie zaskoczyć? Z chęcią. Zrobi się burger? Nigdy wcześniej ich nie robiłam, ale coś wymyślę. Najpierw trzeba usmażyć kotleta. To niezbędna część każdego burgera. Następnie do akcji wkracza bułka i dodatki. Sos, ogóreczki, ser. Wszystko, co wszyscy kochają. Jill, nie dotykaj, to dla Wiki. A ja oczywiście samodzielnie zrobię kotleta. Najpierw trzeba zmielić mięso w maszynce, a dopiero potem wysłać na patelnię. Voila! Kotlet gotowy. Teraz nadszedł czas, aby wyciągnąć klejnot mojej kolekcji. Złotą bułkę. Zgadza się. Ciężko na nią patrzeć bez okularów. O matko, aż mnie oślepiło! A teraz dodaję nadzienie. Może serek? Nie, zwykły ser jest za tani. Wolę użyć drogiego sera z pleśnią i roztopić go, a potem polać nim burgera. O tak, na tym polega prawdziwy luksus. Dobrze, to teraz ja. Trzeba najpierw wylać troszkę oleju na patelnię. Co to jest? Coś słabo leci. W sumie po co oszczędzać? Im więcej oleju, tym lepiej. Ale po co tak dużo? Będzie się rozpryskiwał. Tak? A, już wiem. Po prostu założę kombinezon ochronny. Żółta bluza, a zamiast maski przeciwgazowej użyję kaptura i pokrywki. Wtedy na pewno będę bezpieczna.
Jill, ale nie jesteś tu sama. Przez ciebie całe jesteśmy w oleju. Widzisz? Babciu, ja tu gotuję. No i co robić? Przygotuję słodkiego burgera. Myślę, że będzie lepszy niż zwykły. Zacznę od wlania kremu z pianek marshmallow do głębokiej miski i dodania do niego troszkę barwników. Tak będzie o wiele lepiej. Wygląda niesamowicie. W tej mieszance zanurzę bułkę. A teraz dodam do środka wszelkiego rodzaju słodyczy. Im więcej ich będzie, tym lepiej będzie smakował mój burger. Gotowe. Wiki, jesteś gotowa, żeby spróbować? Smacznego! Dobrze, zacznijmy od tego drogiego burgera od szefowej kuchni Eni. Ciekawe, jak smakuje. Nie potrzebuję złotej bułki. Pomidorki są takie dobre. Mmm, palce lizać.
Nice.
A teraz czas na burgera. Ojej, czemu on tak brzydko pachnie? To przez ten ser. No, a ten burger pachnie o wiele lepiej. Ile tu jest słodyczy? Bardzo dobre. O, a ten burger to prawdziwy klasyk, zupełnie jak na moim rysunku. Jaki dobry! Babciu, wygrałaś. Ja? Dziękuję bardzo. Tak się cieszę. Monika, ty zakręcisz kołem jako pierwsza. Co? Nie chcę kaktusa. Ale nie mam nic przeciwko bitej śmietanie. Tak nie można. Jak kaktus to kaktus. Pyszek! Ale nie martw się, to znaczy, że ja będę miała farta. A ty będziesz się cieszyć moim szczęściem. Sprawdźmy. A nie mówiłam? Co może być lepszego niż guma Hubba Bubba? Zwłaszcza, gdy jest tego cała masa. Już nie mogę się doczekać, kiedy wyjmę je z pudełek i obłożę nimi tort. Myślę, że to będzie coś bardzo smacznego.
Awesome!
To najbardziej kolorowy tort, jaki kiedykolwiek widziałam. A jeszcze to nie wszystko. Z resztek gumy mogę zrobić serduszko, żeby mój tort był jeszcze ładniejszy. Cudownie. Monika, co ty myślisz? Sądzę, że to przeurocze. Czas spróbować.
O tak, to jest nierealnie pyszne. Taki tort chciałoby się jeść cały naraz. Mogę spróbować chociaż serduszko? Nie ma mowy. Też je zjem. Chcesz zobaczyć największego balona w swoim życiu? Nie chciałaś się ze mną podzielić, więc mam gdzieś twojego balona. A masz. Co? Jak śmiesz? Moja twarz. Przestań się śmiać. Lepiej bierz się za swojego kaktusa. Co mam z nim zrobić? Jest taki kłujący. Wiem. Jeśli pozbędę się igieł, kaktus nie będzie sprawiał problemów. Niestety nożyczki do paznokci nie wystarczą. A te są za duże. Myślę, że cążki będą idealne. Jakie to jest nudne. Gotowe. Teraz pozostało tylko jedno. Udekorować kaktusem mój tort. O, jestem, jestem. Patrz, co wymyśliłam. Wygląda całkiem fajnie. Dobra, przestań gadać. Jedz. Mam nadzieję, że smakuje tak dobrze, jak wygląda. O nie! Tort o smaku trawy. Obrzydliwość. Smacznego! Chcę pierwsza zakręcić kołem. To jakiś żart? Nienawidzę małż. Dlaczego mam takiego pecha? Bo to ja jestem szczęściarą. Bita śmietana! I już za chwilkę nałożę ją na tort, żeby był jeszcze smaczniejszy. Trzeba to dobrze wstrząsnąć. Gotowe. Pora na wyżerkę.
Uh-oh!
<laughs> Święty Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Do świąt jeszcze daleko. Bardzo zabawne. Przemawia przez ciebie zazdrość, bo ja przecież mam jeszcze cały tort skąpany w słodkiej bitej śmietanie. Co za uczta.
Yeah!
Na pewno nie odmówiłabym kawałeczka. Na ciebie też czeka tort. I to z małżami. Fu, są takie paskudne.
Hey!
Rety, jakie twarde.
Oh no!
Straciłam zęba. Więcej ich nie dotknę. Po prostu nie umiesz się z nimi obchodzić. Nie trzeba jeść ich ze skorupą. Liczy się to, co jest w środku. Zobacz, jak super.
Really?
I to właśnie powinnaś umieścić na swoim torcie. Co za smród!
Okay.
Jak ja mam to jeść?
Fuj, to okropnie wygląda. Jak można zepsuć taki pyszny tort? Bierze mnie na wymioty na sam widok. A ja zaraz naprawdę zwymiotuję. Ojej! Perła! Suzy, zostaw mnie w spokoju. To ja otworzyłam ci małżę, więc to należy do mnie. Oddawaj natychmiast. To mój skarb. O nie! Gdzie ona jest? Ja ją znajdę. Ona jest moja.
Oh.
Dlaczego ty? To mój tort. Co tu się dzieje? Gdzie to jest? Nigdzie nie mogę znaleźć. Nie ma. Niepotrzebnie wymazałyśmy się tortem. Tym razem ja będę pierwsza kręcić kołem. Nieprawda. Ja zaczynam. O tak, marzyłam o tych marshmallow. Dzięki nim tort zadziwi mnie bogactwem smaków. Jakie zabawne warkoczyki! Nie widzę w nich nic zabawnego. Sprawdźmy, co ja wylosuję. Dziś nie jest mój dzień. Dostałam całą masę makaronu z zupek chińskich, którym trzeba udekorować tort.
Come on!
No to na co czekasz?
Okay.
Dobra. Gotowe. Jeszcze nigdy nie próbowałam tak dziwnego połączenia smaków.
Oh no!
Fuj, to paskudne. Co za wkurzające chrupanie, moje uszy.
Bingo!
Mam pomysł. Zaleję to wrzątkiem, makaron zmięknie i będzie smaczny. Super! Mam teraz całkiem niezłe danie obiadowe. Podoba mi się.
P U!
Póki Monika opycha się makaronem wymazanym w torcie, ja udekoruję swój piankami.
Awesome!
Wow, super!
Could you please?
Co ty tu robisz? Przecież mówiłaś, że jesz obiad. No to sobie jedz. Chyba się nie obrazisz, jeśli skubnę dla siebie jednego warkoczyka. Ej, no nie bądź sknerą. Puść mnie! Aj! Co ty narobiłaś? Omal się nie zabiłam. Ale to był najpyszniejszy upadek w moim życiu. Kto kręci pierwszy? Papier, kamień, nożyce. Juhu, wygrałam!
Nie no, Monika, zaraziłaś mnie pechem, masakra. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem mi się poszczęści.
Oh, really?
No nareszcie. Tak się cieszę, że będę mogła jeść swój tort bez krzywienia się.
No! P U!
Zaraz udekoruję go tymi apetycznymi żelkowymi oczami.
No, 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 please!
O tak, wysypię je wszystkie na tort. Rewelacja.
Awesome!
No w końcu. Czeka mnie prawdziwa uczta. Nie, Suzy, ciebie nie poczęstuję. Wszystkie oczka zjem sama.
Awesome!
O tak. Palce lizać. Monika myśli, że nie dam rady zdobyć chociaż jednego oka?
No.
No i masz rację, chciwusko. Jak długo na to czekałam. W końcu zjadłam z apetytem swój tort. Co za prędkość. A ostatniego żelka zjem o w taki sposób. Patrz. Aj, nie udało mi się. Ale za to mi się udało. Naprawdę pyszne. Złodziejka. Pora na twoją ostrą papryczkę, więc do dzieła. O nie, boję się nawet na nią patrzeć. Mam nadzieję, że się nie spalę. Szybciej, koleżanko. Proszę, pomogę ci. No dobra, zaczynam. O nie, masakra! Wzięłam jednego kęsa i już czuję, jak ogień rozchodzi się po całym moim ciele. No to za mało, tort musi być zjedzony. Nie wiedziałam, że jesteś taka okrutna. O nie! Dobra, wystarczy, czas ratować Suzy. O, ale ulga. Dziękuję, Monika, jesteś prawdziwą przyjaciółką.